Luźno i stoimy luźno. Nie stójcie w pozycji, tylko stoimy luźno. Normalnie jak na ulicy byś stał i gadał.
A jak na ulicy stoję w pozycji?
To znaczy, że potrzebujesz psychologa. <laughs>
Cały czas spodziewa się cały czas.
Cel! Mhm. Dobra. Cel! Mhm. Starajcie się jeszcze. Broń jak dobędziecie, to tu ją mieć, bo macie ją, większość z was mają tu i aż tu sięgacie do przeładowania, tak? I przeładowujecie tu za siebie. Starajcie się mieć broń przed twarzą i wypychać broń tak, jakbyście chcieli uderzyć. Cel! Dobra, teraz nie chowamy broni. Teraz kolejne ćwiczenie. Trzymam broń w pozycji bezpiecznej. Strzał. Powrót, kontrola. Szybkie zgranie przyrządu. Stąd to, co zawsze powtarzam. Ja biorę broń tu i mój wzrok już spoczywa na muszkę i ja tej muszki już szukam w szczerbince. I jak ja tu prostuję ręce, to już mogę oddawać od razu strzały. Kontrola, powrót. Pamiętajcie o kontroli. Kontrola, powrót. Kontrola, powrót. Teraz to. Na własną komendę. Jedziemy. No. Prowadźcie broń do góry, prosto. Bo zaraz w czasie treningu się zdziwicie ćwiczeniom, które będziemy robili, żeby to was nie zaskoczyło.
Ale bez przeładowywania chyba, nie?
Bez przeładowywania. Bez, panowie. Nie przeładowujemy, tylko mam broń załadowaną. Podnoszę, strzał. Jak najszybsze oddanie strzału się liczy. Celnego oczywiście, nie byle jak. Dlatego proszę, żeby zgrać przyrząd i dopiero zapracować na języku. I zauważcie też, że ja stąd, jak zgrywam przyrządy, to mój palec już ląduje na języku. To też nie jest tak, że ja zgram przyrządy i dopiero przenoszę palec. Stąd już mam palec na języku i zero już wybrane tak naprawdę też. Jeżeli to jest szybki, szybki strzał i tylko tu, tak? Dociągnięcie tylko jest jeszcze.
To też tego się musicie nauczyć, że jak tu wyprowadzam, to już palec na języku i pierwsze zero wybrane, nie ma dwóch zer, zero wybrane i zaczynam już oddawać strzał. Tak? Dobra. Poproszę teraz, żebyście wzięli po magazynku. Po jednym. Weźcie sobie po magazynku. No, macie ze sobą chyba, tak? Pusty magazynek, tak.
A, pusty.
Pusty magazynek. Pusty magazynek, tak.
Też.
Tak. Strzelam. Powrót. Kontrola. Strzelam. Powrót, kontrola. Strzelam. Powrót, kontrola. Tu nie zmieniam, cały czas jestem w pozycji. Kontrola. Po to wam to pokazuję, żebyście widzieli, jak macie to zrobić. Nie macie tego robić. Tylko tak jak mówiłem zawsze. Tu, tu, tak? Albo się nauczyć tu, lepiej jest wprowadzać w ten sposób, bo tak można wypchnąć sztukę, a tu raczej nie, ale po paluszku, tak? Po paluszku. Tu wysoko trzymam broń i dzięki temu nie mam z tym problemu. Jedziemy. Czyli cała sekwencja załadowana. Zgrywam przyrządy strzał, powrót, kontrola, wypinam, markuję odłożenie albo sięgnięcie następnego, chowam, zgrywam przyrządy strzału. Kontrola, znowu, znowu i znowu. Oko otwarte jedno i drugie, bardzo proszę. O właśnie.
Odwrotnie sobie założyłem.
Czyli też patrzcie, nie zmieniamy, cały czas tym samym, ale trzymaj go tak, jakbyś go wydobywał, wyjmował z kabury i wkładał.
A, czyli zmieniamy, tylko cały czas tym samym sterujemy, tak?
To jeżeli okazało się, że go włożyłeś, panowie, zerknijcie jeszcze na sekundkę. Jeżeli okazało się, że wyjąłem magazynek, a stąd sięgnąłem następny i nagle mam go tak, to znaczy, że coś źle robicie, coś źle trzymacie. Magazynek stąd, przecież ręka wam idzie zawsze tak samo. Jeżeli wkładacie magazynek w ten sposób, to też go tak musicie, wyjmować, tak? Wkładam i wkładam tutaj. Wyjmuję i wkładam tutaj. A ja wyjmuję tu i wkładam tu. Musicie zawsze, ten ruch jest zawsze taki sam. Tu nie ma różnicy, że, bo jak ja dobywam, wyjmuję, odpinam magazynek, że jak ja odpinam magazynek z broni, to ja trzymam go inaczej, ale jak wkładam z zasobnika, to trzymam inaczej. Nie. Ręka zawsze w ten sam sposób ma iść do broni. Albo tak, albo jak niektórzy, chyba jakoś tak, że biorą tak magazynek i tak wkładają, tak? W ten sposób.
To jest ta odwrotna forma. Ja wyjmuję tak i wkładam tak. Wy złapcie sobie magazynek tu i włóżcie ten magazynek do broni, tak jak to robicie, i już i odbierajcie magazynek z broni dokładnie w ten sam sposób. Czyli albo tak, albo w ten sposób, że robię to tak. Dobra? Jeden nawyk ma być. Nie może być różnych nawyków na to. Bo jak się zacznie pierniczyć później pod ogniem, to źle. Jak tam się do wyższego ognia. Powrót, kontrola. Nie, nie. Nie opuszczamy. Paweł, ja nie, Piotruś, ja nie wziąłem broni i nie zrobiłem tak i tu. Ja wiem, że jak ja szybko robię, bo ostatnio na filmach coś mi się nie nagrywał, to wiem, że robię to, co kiedyś robiłem, że tak zostałem nauczony i niestety to robię, ale próbuję się tego oduczyć. Broń ma być tu. Strzelam, broń tu, wyjmuję, wkładam cały czas na tej samej wysokości. Ewentualnie mogę obniżyć, powiedzmy, lufę, tak żebym widział lepiej sektor, żeby mi broń nie przeszkadzała. Ale to tylko tyle, że tu mogę zerknąć tylko patrząc w dół, a magazynek tutaj cały czas dobywam i wkładam, tak? Dobrze? Cały czas wysoko broń. Mhm. Tak. Marek, robisz kontrolę, zerkasz w okienko, tak? Dobra. Tylko Krzysiu, jak robisz już tą sekwencję tu, to twój wzrok cały czas jest tu u dołu. Patrzę na twoje oczy, a ty masz cały czas oczy w dole. Sprawdziłeś okienko? Przenoś wzrok z powrotem tam. Nawykowo, musimy się tego nauczyć, nie? Mhm. Nie musisz, Marek, chować, po prostu wiesz, tylko markuj, że chowasz i z powrotem, nie? I jeszcze jedną rzecz. Nie łap za koniec. Łapiesz za koniec. O, teraz tak. Teraz dobrze. Wcześniej mi się wydawało, że widziałem, że miałeś tak. Że złapałeś tak. Wyjąłeś z kabury i miałeś w ten sposób.
Tak się też kurwa po palcu.
No, dokładnie, dokładnie. Dobra.